Australijka prawie traci palce obu rąk po tym, jak pijana zdrzemnęła się w śniegu. Jedyne, czego chciała ta Australijka, to relaks i ostre chlanie podczas wakacji w Kanadzie. Zamiast tego skończyła z nieźle odmrożonymi palcami. Kobieta podzieliła się swoją historią w internecie. Około 2:30 w nocy kompletnie pijana oddzieliła się od grupy swoich przyjaciół i zmęczona padła na śnieg, by się zdrzemnąć. Ktoś znalazł ją skuloną kilka godzin później. Kiedy się obudziła, zauważyła, że jej palce są mocno spuchnięte. Pielęgniarka powiedziała jej, że jest całkiem możliwe, że straci obie dłonie. Lekarz w szpitalu naciął palce skalpelem, co pomogło zniwelować opuchliznę. Kobieta ma nadzieję, że jej palce pozostaną przy jej ciele, ale nie może być tego pewna do czerwca tego roku. Zima już za nami, ale pamiętajmy, jeśli mamy zamiar uchlać się do nieprzytomności na mrozie, warto mieć założone rękawiczki.